Ciasto Królewskie. Dawno, dawno temu w sercu tętniącego życiem królestwa Altaria, gdzie błyszczały wielkie pałace i rozwijało się królewskie życie, żyła młoda księżniczka o imieniu Amelia. W przeciwieństwie do wielu osób na jej stanowisku, Amelia nie zachwycała się przepychem i bogactwem. Pragnąc prostszego życia, wyrzekła się tytułu i luksusów w wieku dwudziestu czterech lat, zamieniając królewskie suknie na fartuch piekarza. W skromnej piekarni odkryła ukojenie i cel. Szukając prawdziwego powołania poza murami pałacu.
Dzień dobry. Co mogę podać?
Poprosiłabym o czekoladowego croissant.
Jeszcze za wcześnie na słodycze, kochanie. Wiesz co? Jeśli poprawnie przeliterujesz croissant, będzie twój.
C, R, O, I, S, S, A, N, T.
Bardzo dobrze. Nadchodzi jeden czekoladowy croissant.
Nadal odgrywasz nauczyciela, wasza wyso...
Jestem Amelia. Ben, proszę. Co ja robię? Cześć, tato.
Amelio? Kochanie? Jak tam e, pieczenie?
Wszystko w porządku. Babeczki są hitem, a jak tam w pałacu?
Tęsknimy za tobą. Posada nauczyciela królewskiego jest nadal wolna, jeśli ty...
Tato, rozmawialiśmy o tym. Muszę to zrobić sama. Dzień dobry. Co mogę ci dzisiaj zaoferować? Cóż, wybierz coś, co lubisz.
Chcę ten z tęczowymi posypkami.
Chcę czekoladowe skaliste drogi.
Świetne wybory. Już podaję. Czy to ty? Wyglądasz jak księżniczka Amelia. O, to, to tylko głupia zabawa kostiumowa.
Dziękuję, panienko.
Proszę bardzo, księżniczko. Smacznego pałaszowania.
Kolejny dzień, kolejne bliskie spotkanie, ha?
Gdyby tylko wiedzieli. Czasem tęsknię za starym życiem, ale ja chcę po prostu uczyć.
Czemu nie? Dobrze sobie radzisz z dziećmi.
W tej gospodarce płacę nauczyciela nie opłacę czynszu. Albo raczej nie opłacę bez królewskiego dodatku.
Cóż, może czas na plan B?
Plan B?
Tak, bądź dzielna. Nigdy nie wiesz, co może się wydarzyć.
Ojej, na zewnątrz leje. Czy nie jest za późno na kawę?
Nigdy. Co mogę podać?
Poproszę potrójne espresso. Mam stertę papierów do oceny.
Ciężki dzień?
Jeszcze jak! Uwielbiam uczyć, ale czasem jak natłok pracy, a dzieciaki potrafią też dać w kość.
O, jesteś nauczycielką?
Oak Haven Elementary School. Wyglądasz na zainteresowaną.
Zawsze chciałam uczyć.
Serio? To dlaczego nie uczysz?
Chyba życie. Ta piekarnia nie prowadzi się sama, a ja mam rachunki do zapłacenia. Wydatki, ech, obowiązki.
Wiesz, jeden z naszych asystentów nauczyciela zniknął tydzień temu, tak bez urlopu. To nie jest pełnoetatowe nauczanie, ale jakaś forma.
Mówisz poważnie?
Oczywiście, dzieci cię pokochają. Masz tę bezpieczną aurę i iskrę.
Nie wiem. Mam tu obowiązki.
Czasami okazje pukają do nas, kiedy najmniej się ich spodziewamy. Nie pozwól, by strach cię powstrzymał.
Wiesz co? Zrobię to. Złożę podanie.
Fantastycznie! Dam ci moją wizytówkę.
Po krótkiej rozmowie Amelia była jednocześnie zdenerwowana i podekscytowana. Nie spała prawie całą noc. Następnego ranka punktualnie przyszła do szkoły na rozmowę kwalifikacyjną.
Tak, pani Amelia, bez nazwiska?
Po prostu Amelia, proszę.
No dobrze. Pani brak formalnego doświadczenia jest niepokojący.
Swój brak doświadczenia nadrabiam pasją. Już od dziecka marzyłam o nauczaniu.
A to dlaczego?
Wierzę, że edukacja jest ważną podstawą. Otwiera drzwi, poszerza horyzonty. Każde dziecko zasługuje na taką szansę, niezależnie od okoliczności.
To szlachetne uczucie, ale nauczanie to nie tylko pasja. To ciężka praca, długie godziny.
Ciężka praca nie jest mi obca. Pracuję po dziewiętnaście godzin w piekarni, ale nawet w najtrudniejsze dni. Zachęcam dzieci do przeliterowania, czy też uczę liczyć resztę. Dzięki temu uczenie jest bardziej wartościowe.
No cóż, Amelio, brzmisz bardzo obiecująco. Pani Martinez na razie wprowadzi cię w temat. A teraz powodzenia. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję.
Gdy wyszli z gabinetu dyrektorki, pani Martinez wyglądała na nieco zaniepokojoną. Szybko odwróciła się do Amelii. Gdy szły w stronę zamkniętych drzwi klasy, w jej słowach rozbrzmiewała nuta skruchy.
Amelio, kochana, obawiam się, że jest jeszcze jedna przeszkoda, o której ci nie mówiłam.
Co takiego?
Klasa, do której zaraz wejdziesz, cóż, to wyjątkowa grupa. Wyjątkowa w sensie najbardziej wymagająca grupa. Nazywanie ich awanturnikami byłoby nieadekwatne. Nienawidzę tego mówić, ale podejrzewamy, że nasz ostatni zastępca mógł odejść z ich powodu.
Aha.
Powinnam cię była ostrzec wcześniej. Czuję się okropnie, dając cię na minę, ale mam przeczucie co do ciebie, księżniczko Amelio. Myślę, że możesz być tą, która do nich dotrze.
Zrobię co w mojej mocy.
Powodzenia, przyda ci się.
Księżniczka Amelia stanęła z przodu klasy. Jej oczy były szeroko otwarte z niedowierzania na to, co zobaczyła. W pomieszczeniu panował chaos, wir zamieszania i wrzawy. Dwóch chłopców z tyłu brało udział w konkursie na papierowy samolot. Ich dzieła przelatywały obok głowy księżniczki Amelii. Grupa dziewcząt w kącie głośno plotkowała i chichotała, całkowicie ignorując obecność nauczycielki. Jedno dziecko stało na ławce, próbując stanąć na rękach, podczas gdy jego przyjaciele go dopingowali. Inny uczeń czołgał się pod ławkami, wiążąc sznurowadła. Znudzony chłopiec rysował graffiti na swojej ławce permanentnym markerem. Trójka dzieci grała w łapanie zmiętej kulki papieru, przy każdym rzucie o włos mijając akwarium.
Dziewczynka z warkoczykami i aparatem ortodontycznym kręciła się w kółko pośrodku klasy, krzycząc na cały głos.
Dzień dobry wszystkim. Jestem księżniczka Amelia, wasza nowa nauczycielka.
Kakofonia głosów, śmiech i odgłos stóp były ogłuszające.
Dobrze wszyscy, spróbujemy jeszcze raz. Dzień dobry! Dzisiaj będziemy się dobrze bawić. Kto lubi balony? Zagramy w grę. Puszczam w obieg paczkę balonów. Każdy z was ma wybrać jeden i nadmuchać go, a potem markerem permanentnym napisać swoje imię na balonie. A teraz podrzućmy te balony. Okej, waszym zadaniem jest znalezienie balonu ze swoim imieniem. Macie trzy minuty. Start! Czas minął. Czy ktoś znalazł swój balon? A teraz zaczyna się zabawa. Proszę, żebyście podnieśli balon znajdujący się najbliżej was i oddali go osobie, której imię jest na nim. Widzicie, dzieci? Te balony są jak szczęście. Nie znajdziemy go, gdy będziemy gorączkowo szukać własnego. Ale jeśli zależy nam na czyimś szczęściu, ostatecznie pomoże nam znaleźć nasze własne.
Panno księżniczko Amelio, możemy zagrać jutro jeszcze raz?
Nigdy nie widziałam ich tak zaangażowanych. Księżniczko Amelio, nie chciałabyś zostać na pełny etat?
Naprawdę? Ja... Tak, oczywiście. Przepraszam, po prostu tak długo o tym marzyłam.
Nie przepraszaj. Widzę, jak wiele to dla ciebie znaczy. Twoja pasja jest dokładnie tym, czego potrzebują te dzieci. Witamy w Oak Haven Elementary. Zaczynasz w poniedziałek.
Dziękuję za tę szansę. Nie zawiodę pani.
No i jak było?
Niesamowicie. Myślę, że znalazłam swoje powołanie.
Plan B zwyciężył!
Plan B zwyciężył!
Czasami droga do naszego szczęścia nie jest prosta. Ale z odrobiną odwagi i mnóstwem serca zawsze możemy znaleźć swoją drogę.